Jest. Oki.
A jeszcze z pół godzinki.
Co?
To muszę iść zjeść.
No, ja tak samo muszę wieprzyć coś.
Set a drop point for your squad, soldier.
Dobra, lecimy z temacikiem. Szybki win i po sprawie. Ja bym to wziął tu, albo do safe'y tu.
A.
Get to the safe zone.
Co prawda safe'y są jak lubki, one są mocno kontestowane. Tylko że w tej grze nie ma sensu safe'ów jakoś się pocić.
Nie możesz loadoutu kupić.
No, bo nie możesz i tak kupić dropu swojego, no. Możesz co prawda broń kupić, więc to jest czasami można powiedzieć szybko. To jest całkiem fajne rozwiązanie. Bo teoretycznie nie masz perków, które czasami łamały tę początkową wersję gry.
Eliminate all targets in the AO.
Ale masz bronie, które były często powodem, dla którego chciałeś kupić.
We've located high-value equipment in enemy containers.
Aha. Czy ja jakąś broń dostanę, James, kurwa?
Move in and secure that equipment.
Czy wszystkie zajebiesz?
No wleciałeś tu gdzie ja, kurwa? Chuj, kurwa.
Chciałem podnieść Safix, ale ty mnie nienawidzisz.
Tu masz Rala.
Jebać. To jest dotknięty przez ciebie ten ro.
Ty chuj.
Jest.
Ja, RPG.
Maska. O, mamo. O, mama cheetah. Panie, ja maskę podniosłem, kewa trójkę.
Nice.
W pełni ulepszoną broń jedną.
One safe down. Two to go.
Tu jest auga, jakbyś chciał. To jest Stefan.
O.
Self-revive kit here.
Dobra.
I tutaj jest plate, trójka. Jezu, znowu mam tego glitcha. No kurwa, co jest grane z tym?
One safe remaining.
Z tym woltowaniem. Tam sobie na mojego marka, bo masz selfa i tego.
Mhm. Ja mam RPK na maksa, kurwa.
Widziałem. Chciałem skarania. Nieźle. Teraz skończymy ten kontrakt.
You've secured all content. Contract complete.
Wezmę helkę i do ciebie lecę.
Enemy in the area.
Tutaj jest ten. Nie enemy, kurwa, tylko durable mask.
Gas mask here.
Biorę helkę i lecę, kurwa.
A podniosłeś tam te rzeczy, nie?
A.
Lecę po maskę i potem pojedź na sklep. <coughs> O Jezu, sorki.
Nie pytaj.
Ja może zignoruję to, co zobaczyłem. Niefortunnie.
Lądując na płozach, kurwa, wybuchła.
Tak, tak. Właśnie ona jest delikatna, trzeba spokojnie to robić. Fakt, że w poprzedniej części było tak, że kurwa mogłeś naprawdę się rozjebać tym helką i ona nie wybuchła.
Positive ID on multiple strongholds. Locations are marked on your tac map. An enemy squad is hunting you. Stay alert.
Polują na nas i Strongholdy się zyskuje. Tu niedaleko było bounty, więc się zastanawiam, czy oni nie poszli na to.
BSP odpalę i chuj.
UAV is orbiting the area.
Tak, są.
Tutaj coś
Są przy Strongholdzie jeden team.
Counter UAV.
What the fuck?
rzucili zakłócacz. Ta na Strongholdzie walczy.
Dobra, to lecimy w nich, nie? Gdzie jest ten counter UAV? Ja bym to zdjął.
Nie, to jest zakłócacz, to nie jest kontr.
Jest, counter UAV.
A, okej.
Enemy counter UAV offline.
Your team made it to the safe zone.
Kurwa, mogę wejść.
Na mnie.
A, czekaj.
Zabiłem, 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 ale jeszcze jeden musi być gdzieś tutaj.
Kolejna kontra, ja pierdolę.
Ja nie mam kontroli. Ej, zbliżają się.
Daj mama naprawi.
Aha.
Karuś, daj.
Są przy nas gdzieś. Miśko, musiałabyś go na chwilkę.
No ale ja chcę go auto naprawić, a on do ciebie leci, żebyś.
Musisz. Na górze, na dachu, na dachu, na dachu. Nice.
Powalony? Powalony na dachu, tylko może mieć selfa.
Sorki. Tak, ja się respię.
Tu jest, na rogu. Jest, podniósł się, podniósł się.
Spoko, widzę go.
Brawo.
Martwy, martwy, martwy. Bounty averted.
The enemy lost track of you. You're safe.
Dobra, idę do sklepu.
Jak to się wchodzi? Czy ja mogę z tego samochodu wejść? Nie. Jakby to kurwa wejść.
No tu coś zrobili. Aha, to jest drabinka, what the fuck.
Masz dwie bronie czy jedną?
Dwie.
Możesz mi rzucić kaskę?
Ktoś się zrespił niedaleko nas, jak coś.
No. Możesz mi rzucić kaskę.
Już, kurwa, spokojnie.
Dawaj, kurwa, hojs! Miał coś ciekawego? Nie. A, kupię se snajpę, kurwa. Próbuję.
Jak mam Scar z tym shotgunem? Wydaje mi się, że widziałem jeszcze jeden team niedaleko nas. Przy tym, tak, tam gdzie jest ten Stronghold był.
Nie! Ja nie wiem, co jest z tym ostatnim, kurwa, tej. Z tym ostatnim slotem.
Coś to.
Noż, kurwa, przecież kupiło mi kolejnego tego, kurwa.
To weź sobie przerób wszystkie te.
Hurricane'a. Ale ja robiłem, kurwa.
No nie wiem.
Przed chwilą robiłem tą snajpę. I kupiło mi pierdolonego tego, kurwa, basicowego Hurricane'a.
Nice. Ja ci potem kupię snajper.
To za kurwa A, to bot.
Tak. Wydaje mi się, że wcześniej widziałem te w Strongholdzie, tak.
Aha, tak.
I tu się coś działo. Zrobili Strongholda.
Tam może być skrzynka do otwarcia generalnie.
Hostile UAV in the area.
Jo. Hostile UAV. Są. Leży.
Okej. Coś po prawej kliknęło.
O, w środku, w środku, please, please, please. Nice. Podnieś.
Zobacz moje HP, kurwa.
Widzę. Ej, ten gościu pierwszy zjechał na jednego strzała z shotguna w ryj. Jeden strzał. Jeden kurwa strzał. Na pewno był smutny.
Black site marked. Move to that location. More intel to follow. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
A czy ja mogę podnieść?
Boty przyleciały, boty przyleciały.
Wiem.
Oni mieli swoje bronie w ogóle, by the way.
No tak, no bo tu dostajesz ten, no.
A, jest tutaj, można sobie wziąć.
Gdzie jest? Gdzie jest ten?
U mnie, u mnie, u mnie, u mnie.
Okej, ja chcę zobaczyć, czy nie mogę plecaka jakoś świecić.
Ej, kolejny Hurricane mi się...
Co potrzebujesz?
Czekaj.
Osłaniaj mnie, a ja ci dropnę. Nie mogę ci dropnąć, kurwa mać.
Czekaj, kurwa, tej, bo tu ich idzie w chuj. Ja leżę.
Dobra.
Don't worry, I'll get you up.
Ja ci powiem tak. Wezmę ci tego shotguna.
Ja nie chcę shotguna, kurwa.
Co się...
Zresztą ja mam broń na blisko, ja potrzebuję na daleko coś.
Aha. To ci skara dropnę. Masz tego skara. Tu sobie leży.
Tak? Tak.
No. Ten shotgun jest lekko kurwa absurdalny.
Mam klucz do szarej strefy, czy chcemy iść, kurwa, sobie bić tego?
Nie wiem, czy chcemy. Ja bym chciał plecak lepszy. A czemu nie mogę chwycić od nich plecaka? Czemu ja nie mogę wymienić ich plecaka? To jest bez sensu.
Nie, nie wiem, nie powiem ci.
To jest maska, więc sobie weź, nie?
You're losing ground.
Ja mam najlepszą już.
Okej. To lecimy. Mamy hajs na BSP, byśmy podeszli.
To... Dobra, to ja wypierdolam ten klucz.
No.
Ej, leci ziomek, leci ziomek, leci ziomek.
Gdzie? Pinguj? Widziałem.
Your team has entered
Na
Na sklep, na sklep, na
the safe zone.
sklep, sklep.
sklep. A, jedną peskę mu dałem tylko.
Dobra, słuchaj, ja mam drona.
Stun drone deployed.
O nie, musisz mnie osłaniać, bo ja kurwa przypadek go źle użyłem. Dobra, widzę go, jest za silosem przede mną.
Mhm.
Chyba ucieka. Nie? Tak, ucieka. Ale go mam. Nie! I położyłem go, położyłem go, położyłem go, położyłem go, położyłem go.
Drugi na silos. Dobra, ale drugi na silos tam wleciał. Jest drugi na tym silosie.
Dobra. Zniszczy mi tego, ale uda mi się go położyć. Pytanie, czy nie ma tego.
Leżą, podniesie się. Tu jest.
Dobra. Gdzie? A, w dole.
Mam. Jeden uciekł tam, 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 tam. Gdzieś przed tobą uciekł.
Smoke.
Moving.
Nie wiem gdzie. Dobra. <coughs> Chodź po BSP, panie kolego.
Black site is clear. Area secure.
Weź podejdź i kup BSP.
Już, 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 bo lutuję, bo jeszcze miał kafla. Taki wiele, okej. Ile tych pierdolonych kontr jest tu, kurwa mać.
No nie wiem, to jeszcze nie używaj, nie? Dopóki jest kontrola.
Okej.
Nie widzimy jej. Co ty zrobiłeś? Granata wyrzuciłeś?
Nie, bo myślałem, że mam czujnik.
Dobra, dawaj.
Requesting recon flyover.
Friendly UAV on station.
Okej, tam.
Jest, tu jest.
Moving to my mark.
Jo, i za nami po lewej stronie jest team, nie?
Mhm.
Na stacji, tu.
Idziemy tego śmiecia, kurwa.
Moving this way.
Tak. Ja mam ostrzał jak coś. O tak. On jest na górze, po prawej stronie.
Decoy mine set.
Wyszedł, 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 wyszedł.
Jo. Ucieka.
Pali wroty, kurwa. Co za...
No ta.
Widzę. Z tarczą, kurwa, biegnie.
Pingu jak widzisz, bo ja nie tego.
Tam jest.
Enemy on the move.
Tarczę ma, musisz go od boku odejść. Z tarczą się zakrył.
Dobra, spoko, strzelaj do niego, pingu, tego, ogarnij go, cały czas.
Tu jest. Masz go?
Tak, jest zbity pancerz i 1 HP.
A, tam jest.
I leży. <clears throat> Jak ci się strzela z tego Skara? Jest całkiem przyjemne, kurde, muszę powiedzieć.
Not bad.
Na dystansie i ma ładny damage też. Dobra, ja bym poszedł, masz BSP kolejne.
No ale w tym sklepie już nie możemy.
<clears throat> A nie wiem, czy to się nie odnawia.
Nie. Możemy spróbować, ale mi się wydaje,
Możemy spróbować, bo ja raz miałem tak, że na pewno kupiłem więcej niż raz.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Strefa się zmieniła.
że safe obok nas się zespił.
Jo. Ale olejmy ten. Nie potrzebujemy safe'a, no. Miśko, Miśko, please, please.
Tak jak gdzieś zszedłem, kurwa. Niepożądane miejsce.
Jest jeszcze ten team, który jest niedaleko. Musimy uważać, bo ten sklep będzie na pewno contested. Więc... Okej, nie ma. Możesz czy nie?
Patrzę.
Nie.
Nie.
Kurwa, dobra.
Didos, kupię selfa.
You've got a loadout drop inbound.
Selfa. Nie potrzebujemy dropa, nie? Możemy podejść i przytrzymać tego dropa ewentualnie, jak chcesz. Aczkolwiek, ja nie wiem, czy nie byłoby dobrze wejść na górę tego budynku tu.
Może być, no bo nie wiem, jak się prosi wypowiadali, to high ground tu jest, kurwa.
Widzę ich chyba, czy nie? Nie, to jest budynek. Tak, high ground jest bardzo silny. No, time to kill jest dosyć mały, niski, nie?
Gas is closing in. The gas is starting to split. Stay sharp down there.
Tu się wchodzi na ten budynek.
Ja widziałem wcześniej na tej stacji przed nami, nie?
You're far from the safe zone. Advise you start moving.
Tam.
Mhm.
Tam byli. Pytanie, czy jeszcze coś jest, nie?
Ja rozejrzę się na drugiej stronie.
Okej. Co to jest to? Aha. Ciekaw jestem, czy to daje tego... Jak patrzę przez lornetkę do strzału, czy to daje glinta też.
Ja go raczej nie zobaczę, nie? Jak popatrzysz w moją stronę.
Nie. Nie powinieneś zobaczyć.
Czy przytulasz do misia? Tu masz misia, czaruj.
Wątpię, że oni tam są, ale mogą grać taki hard pussy mode, nie?
Mm.
Zobaczymy. Jeżeli nie, to w takim razie gdzieś są niedaleko nas. Bo ich droga była bezpośrednio do nas, nie? Mogli obejść lekko. Ale to by obchodzili co? Od lewej, kurwa? Ale to ich nie ma, jak coś. W sumie nie, wolę tędy być to. Gdzie ty jesteś?
Co to?
A, bo jak odpalam tego, to nie pokazuje mi, wiesz, chuda, że to tak ma.
Mhm.
O, tu jest kev. Nice. Aha, bo to są te trzy kółka, zapomniałem.
Mhm.
To masz laser?
A.
To w chuj widać, nie? Czemu nie masz skara wyciągniętego?
<clears throat> To daje glinta mojego, kurwa.
No ale to jak celujesz tylko, a nie jak tego. Jak masz go w ręku.
No, tak, ale ja jak przybliżam tym laserem, to sobie po prostu widzę, kurwa, mam przybliżenie.
No, ale laser za to widać w chuj.
No, glint, laser, jeden. Chuj.
Powiem ci, że bardziej chyba widać, bo glint, small glint nie jest widoczny na długim dystansie, nie?
Nie wiem, czy mnie zrotował, bo jak ta strefa będzie uciekać, to my ją będziemy gonić, kurwa.
W sensie teoretycznie, ale mamy jeszcze sporo czasu wtedy, nie?
Bo ona się teraz będzie przesuwać.
A nie wiemy w chuj nawet gdzie się zamknie. Ona się pewnie po środku gdzieś zamknie, nie?
No tak, one się zamykają w środku.
Gas is closing. Get to the new safe
Widzisz?
Nie.
zone.
Zobacz, co się stało. Jesteśmy w strefie tu.
A to chyba, że po tej dopiero. Bo one potem będą rotować, się składać.
34 osoby.
Nie, misiu, bo tu mamie.
Problem jest taki.
No bo ta...
Moglibyśmy Aha, bo tu już sobie kupiłeś selfa, okej, nieważne.
A, bo
Myślałem o tym, żeby zerknąć BSP jeszcze raz.
ta strefa jest ruchoma, nie tak, że po prostu się ten, ona będzie szła.
Ja wiem. Dobra, tak jak coś, to możemy zrotować bliżej środka. Daddy, daddy.
Czemu są gołe stopy?
Ale czemu?
Kolejna kontra, ja pierdolę.
Znowu mają to ścierwo.
Małe stopy.
Ale czemu to jest dostępne w tym tej? W Warzone.
A miało być to usunięte, kurwa, czy ja nie wiem, czy ze Strongholda, czy z czegoś, kurwa, to wyciągnęli.
What the fuck? To bije. What the hell?
Ogień, no.
Ale tu nie ma ognia, kurwa. To jest dym. I nawet nie dotknąłem tego jakoś mocno.
A w dymie jest ogień.
Got gas moving in.
W dymie jest ogień, James. <coughs>
Strzały. Przede mną coś.
Dobra.
Advise you head to the safe zone now. You have a lot of ground to cover.
O, Bobby, coś się odpala tam. Ściszę. Ogólnie ja bym się dalej niż to nie przemieszczał. To jest dużo otwartego terenu.
Mhm.
Po prawej strzały były jakieś.
A to brzmiało trochę jak bot, kurwa. Tak dziwną.
Z jednej strony tak, ale z drugiej, wiesz, olejesz, a za chwilę nam ktoś wjedzie na plecy. O, ktoś się chyba zdenerwował. O! O! Hello! Mina i tarcza. Zajebiście.
Nie ma tam może ammo do
The gulag is locked down.
Do SMG jest.
Area is clear. Be advised, the
AR-ki.
Ja mam nadmiaru trochę do AR-ki, jak chcesz.
gas is merging. Prep for contact.
Ile potrzebujesz?
Ja mam 150 mam. Z 50 Okej.
Bo mam zapasu jeszcze tego. O 96, jak chcesz.
Okay.
<laughs> I'm also camping. Widzę typów.
Enemy marked.
W sensie typa.
No idzie to, no.
O Jezus.
A ty do niego montujesz.
O yeah. Ta. Ale tak jankowo strasznie.
Ej, powoli. Co nie? Powoli.
Weź sobie tego.
Located a cluster mine.
Kurwa, muszę tam wejść.
Target marked. Request fire mission.
A nie trafiłem go. To był Hail Mary, kurwa.
Gas is moving. The gas is merging. Expect contact.
No, gaz idzie, gaz idzie.
On i tak musi do nas iść. No ale dobrze, on musi iść do nas.
Co tam Helka robi? What the fuck?
Nie wiem, co jest tą helką.
Safe zone is far from your location.
Boty. Boty, boty.
Boty!
Advise you get moving.
Tego typa trzeba wycisnąć teraz. Wow! What the fuck? Dobra, ja się zarespię, ty strzelaj, strzelaj, strzelaj. Przytrzymaj go. Pięknie.
Leży, leży, leży.
Dobra.
Podniosę cię.
Shukran. I won't forget this.
Nice. Ja zjebałem to, że się dałem tak złapać.
Chciałem przegridować trochę i się wyszło, tak jak się wyszło. Jak wyglądam?
Kurwa, ten gaz zapierdala.
Jak coś, ja mam dwa sejfy, nie? Selfy. Musimy uważać. Okej.
Tam widziałem ziomka na górze. A nie, przepraszam.
No.
Latarnia jakaś pedalska. Chyba że nie, na pociąg nie trafimy.
Nie.
<laughs>
Pociąg nie jest naszym kompanem w tej podróży. Chyba że chcesz amunicję. Nie, please, nie. Nie jest to warte w sumie. Nie wiem, czy pamiętasz moje, kurwa, doświadczenia z poprzednim trybem.
Wiem, ja chciałem po prostu przejść. Wiem. Ale dotknąłem go i się nie wyjebałem.
No ja go dotykałem i chyba nie podobało mu się to.
Nie, Wojtku. Ale jesteś Pol.
Musimy uważać też na plecy, no. Nie patrzyłem ogólnie.
Mały.
Dobra, strefy się łączą.
Nie. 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 Nie.
Ale otwarta ta, ja pierdolę.
Ja widzę.
Tamte budynki może? Ej, ziomek, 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 tam, tam, tam.
Szukam. W budynku, tak? Nie.
Stoi, stoi. Kurwa, z budynku mnie bił, z budynku mnie bił, ale pod buildem stoi w miejscu. Powalony?
On ma jeden HP. A. Dobijaj go, dobijaj go.
Powalony, powaliłem go, powaliłem.
On się podnosi.
Ja go nie widzę. Nie widzę go.
Ja go nie mogę... Ty. Ten celownik jak się ma, kurwa, to core jest tak zjebany. Ja
W
Gas is moving in.
pierdolę, on to
budynku.
New safe zone located.
przeżył, nie? Nie wierzę w to.
I w budynku był, nie?
Tu jest.
Ale w budynku też bił do mnie. W budynku.
Gdzie?
Dobra, leży.
I w budynku do mnie bił, nie? Uważaj. Dobra,
Ależ kurwa, jestem zły, że go nie zabiłem wtedy. Wajcha.
biją się w budynku.
Dobra. Dojeżdżamy?
Ej, ale tam jest mina na wejściu, uważaj.
It's down to 10. You can win this.
Zabili się.
Mam go.
Nice, ładnie.
I nie wiem.
Wszystko?
BSP, BSP, BSP. Mam 3 BSP. Ale BSP.
UAV is orbiting the area.
Ej, na zewnątrz, na zewnątrz.
Widzę. Go, go, go.
Tam.
Mamy go.
Tam jest ich trzech, nie? Dwóch.
Ostrzał, ostrzał mam.
Requesting close air. Target marked.
Okay.
Head to the safe zone now.
Kurwa. Nic tu nie ma więcej.
Przechodzi, przechodzi.
Jeden leży.
Kurwa, zabił mnie, zabił mnie.
Drugi. Drugi ja położę też. Lecz się.
Dobra.
Podnieś się sam.
Podnoszę się, podnoszę.
Dobra, zabiłem.
Good work.
Okej, nice. Ja potrzebuję amunicji, bo nie mam, kurwa.
To jest twoja amunicja przecież. Plejty chwyć. Dobra, i maski są te lepsze, nie?
Tak, czekaj.
Jak ty masz jakieś ostrzały, żeby mi rzucić? Coś?
Już właśnie podnosiłem, bo się zbugowały.
Jeden coś po prostu.
Ostrzał mam.
No.
Ostrzał BSP mam.
BSP bym użył, jeżeli chcesz.
Fuck.
Będziemy wiedzieć, gdzie iść.
A. Fuck, nie, nie mina.
Użyjesz BSP? Nie, wybierz.
Czekaj.
Nie. Coś, czemu ty to wyrzuciłeś?
Nie.
What the fuck?
Kurwa, bo się zmieniło.
Dobra. Wyjdziemy.
Jeden w budynku kampi będzie średnio.
Tak.
Ale jest na otwartym.
Tam. Zbity.
Leży.
Leży. Nice, pięknie. I zajebi.
Śpi.
Dobra.
Jeden.
Jeszcze jeden team. Ostrzał mam.
Wyzywał.
Mam ostrzał jak coś.
Okej, ale to jest jeden ziomeczek. Na dolnym piętrze. On musi wyjść. On musi wyjść. Siedzi, siedzi.
Leży.
Śpi. Jest, kurwa!
Wygraliśmy.
<laughs>
Jest w końcu. <laughs>
Ja pierdolę. Pierwszy winek, kurwa.
A, Boże.
Oh, fuck.
No to było interesujące doświadczenie, muszę przyznać.
No, spoko było, kurwa.
Ale Scar bije kurwa przyjemnie.
<coughs>
Ten Battle Rifle. Bo to nie jest ten.
A mi odrzut, kurwa, strasznie nie pasował. Ja tyle, co ja misowałem, nie?
Wiem, odrzut. Odrzut podbija. What? Snajper? Czy ty nic nie strzeliłeś ze snajpery?
Aha, what the fuck?
<laughs>
Chyba że tego Battle Rifle'a tak liczy, kurwa, nie wiem.
O kurwa, nie.
Ja snajper nawet w ręce nie trzymałem w tej grze.
<laughs>
What the fuck?
Nice.
Chyba że może o dystans zabijania liczę.
No ale ja też miałem takie jak typek, czy?
Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Open scoreboard. No, nie jest źle. Mamy 13 killi. Nice. Oh yeah.